Dzień dobry, kochani. Przychodzę do Was po kilkumiesięcznej przerwie na moim kanale. I tak pomyślałam sobie, że może na początek zrobimy haul zakupowy, tak na przełamanie lodów. No bo tak, wiecie, żeby było mniej sztywno, <laughs> jednak czas robi swoje. Mam nadzieję, że jeszcze mnie pamiętacie i że o mnie pamiętacie i że nie zapomnieliście i że mimo wszystko czekaliście. To co? Zaczynamy? Mam tutaj torbę z H&M-u i zobaczmy, co tutaj jest, co tutaj Wam bym chciała pokazać. Czekajcie, może tu na bok, już człowiek wyszedł z wprawy. Ale powiem Wam, że coś takie małe są te ubrania, wiecie? Jakoś tak... Nie wiem, chyba mi się przytyło. Nie wiem, czy się w nie zmieszczę. Mamy taki sweterek z napisem Hello. Taka nowa moda zapinana, wiecie, tutaj na bok, ale wydaje mi się, że troszeczkę będzie mały i do tego mamy spodenki, wiecie, taki komplecik dresowy, taki, wiecie, podomowy, nie? Żeby sobie pochodzić. No niby pisze rozmiar 56, więc powinno być to bardzo duże, pasujące. A tak wygląda. O, tu taka piżama do chodzenia po domu. Wiecie, to jest taki cozy haul z takimi właśnie rzeczami, wiecie, do chodzenia sobie po domu, żeby było wygodnie i miło. To mamy jeszcze jedną piżamę, taki modny wzór w myszkę Miki. Też rozmiar 56, więc na spokojnie powinnam się w to zmieścić. A wydaje mi się, że jest trochę małe. O, i czapka na zimę, no bo teraz taki, wiecie, zimowy czas, zimowy klimat. Trzeba się już przygotować na tę zimę, tak? Więc taką czapkę sobie zakupiłam. Tylko też wydaje się być taka mała, ale może tak powinna wyglądać.
Powiem Wam, że długo zastanawiałam się, w jaki sposób Wam przekazać informację o tym, że zostaniemy rodzicami. <laughs> Naprawdę. Oh, długo. Długo się nad tym zastanawiałam, ale też Wam powiem, że nie było filmu tak długo tutaj u mnie, bo ja bym naprawdę to dużo wcześniej już Wam ogłosiła, ale nie było filmu jakby z tego początku, bo pierwszy trymestr po prostu mnie dojechał <laughs> równo. Nie będę tutaj kłamać, ale naprawdę pierwszy trymestr był dla mnie bardzo ciężki i właściwie 4 miesiące spędziłam w łóżku lub w ubikacji nad ubikacją. Mieliśmy bardzo poważne rozmowy z ubikacją w tym roku. Także no tak to wyglądało i niestety nie byłam w stanie nic nagrywać, a bardzo chciałam, ale no nie było możliwości, a teraz już jestem w 26 tygodniu, więc no minęło troszeczkę czasu i myślę, że już jest najwyższa pora, żeby się z Wami tą informacją podzielić. I troszeczkę mi zeszło, bo już miałam Wam ją dodać jakiś czas temu, a jakoś tak, wiecie, tutaj remont się dzieje u nas w mieszkaniu. Wy jeszcze tego nie wiecie, ale się dowiecie o tym, że mamy remont, bo ja przez jakiś czas nagrywałam dla Was vlogi, więc będziecie tutaj mieć taki trochę powrót do przeszłości, bo tam nawet będzie lato w tym vlogu, w tych vlogach pierwszych, początkowych, więc się nie zdziwcie, ale tak to będzie wyglądać na tyle, ile byłam w stanie, jak już byłam w stanie bardziej, tak w sierpniu chyba dopiero pierwszego vloga nagrałam, a o ciąży dowiedzieliśmy się w czerwcu. No naprawdę, ten pierwszy trymestr był bardzo, bardzo, bardzo ciężki i też nie ukrywam, że cały czas martwiłam się o to, że jak gdzieś podzielę się z tą informacją, czy to tutaj, czy chociażby, wiecie, na Facebooku wśród znajomych, to że coś złego się wydarzy i no rozumiecie sami z pewnością moje zmartwienia.
Ale dziś Wam mogę powiedzieć, że tak, jesteśmy w 26 tygodniu ciąży. Spodziewamy się dzidziusia, zostaniemy rodzicami. Zostaniemy rodzicami po 7 latach starań, kochani. Po 7 latach starań. I ja wiem, Wy wiecie, że ja miałam operację bariatryczną w tym roku. I powiem Wam, że informacja o ciąży nie była taka emocjonalna w ten sposób, <laughs> gdzie ja się teraz bardzo cieszę i wzruszam, a wręcz przeciwnie, ja byłam przerażona, byłam wystraszona i no nawet były takie niemiłe, niefajne głosy w głowie, ponieważ ja zaszłam w ciążę 1,5 miesiąca po operacji bariatrycznej. I tak oboje byliśmy w szoku. I mimo, że brzmi to kuriozalnie, nie spodziewaliśmy się i nie planowaliśmy, bo na czas przed operacją i na czas po operacji tak naprawdę zakończyliśmy nasze starania, ale no tak wyszło, że <laughs> pojawiły się dwie kreski na teście ciążowym i naprawdę nie spodziewaliśmy się tego. Po 7 latach starań bezowocnych nie spodziewaliśmy się, że tak szybko może się to wydarzyć, naprawdę. Więc po prostu dla nas ten rok jest bardzo taki szalony. <laughs> Nie planowaliśmy, oprócz operacji bariatrycznej tak naprawdę nie mieliśmy żadnych planów na ten rok. Nie spodziewaliśmy się, co nam ten rok może przynieść i nie myśleliśmy, że w ogóle coś może pozytywnego przynieść i coś takiego naprawdę <laughs> niespodziewanego, jak chociażby to właśnie, że po 7 latach w końcu zobaczyłam te moje upragnione dwie kreski ciążowe, gdzie ja jak po prostu je zobaczyłam, to byłam załamana. I bardzo ciężko mi było na początku. Myślę, że tak przez pierwsze 2 tygodnie do miesiąca naprawdę mi było ciężko i naprawdę to nie była taka ogromna radość. Ja w ogóle miałam wyobrażenie, że jak tylko, wiecie, jak kobieta się stara o ciążę, to ma wyobrażenie, jak to wyglądać będzie, jak już w końcu te pierwsze, jak już w końcu zobaczy na tym teście te wyczekiwane dwie kreski, dwie pozytywne kreski. Czekajcie, bo mi tutaj łapie cały czas kota. <laughs> Jak już kobieta zobaczy te dwie kreski pozytywne To wiecie, no, zwłaszcza osoby, które się bardzo długo starają, mają takie wyobrażenia. Tak mi się wydaje, bo ja miałam właśnie wyobrażenie, że po prostu jak ja zobaczę w końcu te dwie kreski, o które tak się nieraz modliłam i prosiłam i po prostu wyczekiwałam ich. I wiecie, miałam taką złość w sobie nieraz, jak widziałam tą negatywną kreskę, albo mówiłam sobie, że to w ogóle chyba już jest niemożliwe, żebym kiedykolwiek zobaczyła tą drugą kreskę. Nawet zdarzało się tak, że sobie mówiłam, wiecie, że chyba chciałabym zobaczyć te dwie kreski, nawet jeżeli miałabym poronić, to i tak bym się cieszyła, że mogłam chociaż przez chwilę w tej ciąży być. Natomiast, no i to było takie moje wyobrażenie, że jak zobaczę te dwie kreski, to będę po prostu skakać ze szczęścia po sam sufit, będę się unosić nad ziemią, będzie po prostu to przefantastyczny czas, ja będę przeszczęśliwa, oboje będziemy po prostu, no, unosić się nad ziemią ze szczęścia. A jak ja zobaczyłam te dwie kreski tak po tak krótkim czasie po operacji bariatrycznej, gdzie my już tak naprawdę, powiem Wam szczerze, że odpuściliśmy temat powiększania rodziny. Generalnie gdzieś tam myśleliśmy o tym, żeby może za te półtora roku, za 2 lata wrócić do tych starań, ale już wiecie co, byliśmy tacy bardzo nastawieni na to, że po prostu będziemy sobie żyć we dwójkę z naszymi zwierzaczkami. I też w momencie, jak ja zobaczyłam te dwie kreski, to sobie tak uświadomiłam, że gdzieś zawaliłam w pewnym momencie, bo to miał być rok poświęcony mojej osobie, temu, żebym ja zadbała o siebie, żebym ja na spokojnie wróciła do siebie po operacji i tak dalej. No więc naprawdę <laughs> byliśmy w szoku i mogę Wam powiedzieć, że po prostu to było rano. Spóźniał mi się okres. Tak, miałam dostać swój drugi okres po operacji i już go nie dostałam. Spóźniał mi się okres i robiłam test ciążowy tydzień wcześniej, który wyszedł negatywnie i powiem Wam, że odetchnęłam z ulgą. No ale po 2 tygodniach nadal okresu nie było, nadal miesiączki nie było. A to było dziwne, bo już w tym pierwszym miesiącu po operacji dostałam regularnie okres. I ja już przed operacją też miałam dosyć regularnie, już mi się to tak fajnie wszystko tam, wiecie, szło, wyprostowało, naprostowało z tą miesiączką, że już miałam tak, wiecie, co 28 dni, co 30, co 33 dni. To już naprawdę była rewelacja, porównując do tego, że ja wcześniej na przykład mogłam nie mieć miesiączki przez pół roku. <laughs> Więc no tak.
Więc zdziwiło mnie to, że nie ma tej miesiączki, ale z drugiej strony pomyślałam sobie, no dobra, to jest dopiero 2 miesiące, jakby wiecie, niecałe 2 miesiące po operacji, więc to może po prostu wszystko tam potrzebuje czasu, żeby się uregulować i tak dalej, więc daję sobie czas. No ale po tych 2 tygodniach jakoś tak mówię, no nie, no muszę zrobić ten drugi test. I po prostu rano wstałam, jak to mówią, z pierwszego moczu najlepsze, nie? No i zrobiłam. Wybiegłam z tej łazienki jak tylko, a były po prostu ekstremalnie szybko była ta druga kreska. Ja żałuję, powiem Wam, że żałuję, że ja miałam taką reakcję, bo ja bardzo chciałam tamtej reakcji, którą sobie wyobraziłam w głowie, bardzo jej pragnęłam i bardzo mam taki do siebie gdzieś wewnętrzny żal, smutek i rozgoryczenie, że ja takiej reakcji nie miałam. No ale co zrobić? Co zrobić? Po prostu tak wtedy zareagowałam i nie mam na to wpływu. W każdym razie pobiegłam do mojego męża, którego obudziłam. Spał, obudziłam go, bo to był naprawdę wczesny poranek. Obudziłam go i mówię, ja jestem w ciąży. Z łzami w oczach. Ja jestem w ciąży. I co teraz? Ja nie chcę. I to były moje pierwsze słowa. A mój mąż to tak po prostu, wiecie, to patrzy na ten test i tak nie wie w ogóle jeszcze, co się <laughs> dzieje dookoła niego. No, ale tam te dwie kreski. Ale mój mąż jeszcze, wiecie, był taki na początku niepewny i mówi, nie, no musimy iść zrobić jeszcze następne. Ja chyba zrobiłam 3 albo 4 testy ciążowe. No wszystkie wyszły pozytywnie, ale mój mąż dalej, wiecie, żył w takim jakimś, dobrze, pójdziemy do ginekologa, to będziemy mieć pewność. No u ginekologa też się okazało, że no, potwierdziło się, więc... Więc tak, no, czekamy. Czekamy na nasze maleństwo. <laughs> I mam nadzieję, że po prostu nie będziecie mi mieć tego za złe, że tyle czasu mi tutaj nie było, że Was na tyle czasu zostawiłam bez żadnej informacji. Wiem, że ja często znikałam, ale po prostu mam nadzieję, że ta informacja jest taka <laughs> dla Was też radosna i równie zaskakująca jak dla nas. <laughs> Bo powiem Wam szczerze, że mimo tego, że ja jestem w 26 tygodniu ciąży i powoli tak naprawdę szykuję się do trzecich badań prenatalnych, To ja nadal jestem w szoku. Ja nadal nie dowierzam, że ten mały człowiek, malutki człowiek jest w moim brzuchu. <laughs> To jest coś niesamowitego. I ja bym Wam chciała bardzo pokazać, ale powiem Wam szczerze, że to tak nie do końca widać, w zależności, wiecie, od dnia, czasem bardziej, czasem mniej. Ale tak, tutaj w brzuszku jest nasza dzidzia. No, <laughs> także zaczynamy przygodę. Będzie nowa przygoda na nowy rok. Kto by się tego spodziewał? Kochani, to było nasze życzenie po prostu co roku. Co roku w Sylwestra życzyliśmy sobie i po prostu gdziekolwiek, nawet wiecie, jak był moment, że gdzieś spadająca gwiazda była, to jedynym życzeniem naszym zawsze było to, żebyśmy zostali rodzicami. Naprawdę. Też często życzyłam, że wiecie, za każdym razem chciałam, żeby cała moja rodzina była zdrowa, żeby mój mąż był zdrowy, żebyśmy zawsze się kochali, ale zawsze po prostu, czy to urodziny, czy święta, łamanie się opłatkiem, czy właśnie Sylwester, życzenia noworoczne, zawsze po prostu marzyłam o tym, żebyśmy zostali rodzicami. Zawsze o to prosiłam, prosiłam też o to mojego dziadzia, który jest w niebie, żeby, wiecie, uruchomił <laughs> jakieś swoje kontakty i żeby się udało. No i tak sobie myślę, że po prostu życie jest takie, wiecie, niespodziewane. Życia nie da się zaplanować, życie potrafi nam pokazać właśnie, że to ono ma dla nas przygotowany swój plan i właśnie stwierdziło, że może to jest ten moment, że to jest ten moment, że mimo takiego właśnie, wiecie, że to w ogóle nie był <laughs> według nas ten moment, bo się nie przygotowaliśmy i po prostu to życie stwierdziło, że to jest ten moment. To jest ten moment. Także Także cieszę się, że mogłam się z Wami tym podzielić w końcu. No, dajcie znać. <laughs> Dajcie znać, czy się również z nami cieszycie tą informacją. Także, moi drodzy, zapraszam Was na tą przygodę życia. Teraz będziemy się kręcić wokół tych takich mamuśkowych tematów, ale jeszcze na początku po prostu będziecie widzieć te filmy, po prostu te vlogi, które udało mi się gdzieś tam wcześniej nagrać i za jakiś czas zobaczycie sobie już to, co się dzieje u nas na bieżąco. Także buziaczki, kochani. Pa, pa!